Witam, tu Aristejo. Wybierzemy się, aby przeszukać wrak fightera, a w późniejszym czasie zajmę się pozostałymi wrakami. Mam niestety tylko 5 żołnierzy, ale niedługo Luki dołączy za jeden dzień. No, Aristejo może troszkę później, ale jeszcze jest. Zawsze. Tak, lecimy. Poza tym warto będzie w bazie w medie dokonać przezbrojenia w ten sposób, że tarcze zostaną zmienione. Tutaj również. Okej, trochę potrwa przezbrojenie. I jeszcze chciałbym tu wysłać ostatni z myśliwców, którego nie przezbrajałem. No trochę niezręcznie tu się wysyła, ale to nie jest problem, gdyż można w każdej chwili zmienić cel. I tak myślę, że tutaj wystarczy. Ok, wchodzimy w to. Tu jest trochę miejsca. Może ktoś tam się znajdować. I raczej obstawiam, że na 90% ktoś tam na pewno jest. Ale na początek ważne jest, żeby bezpiecznie opuścić statek. O, ależ szczęście. Jedno pole dalej i już by było stracone. Stracone punkty na skok. No na razie nikogo. Ale tu może przyczaisz się, gdyż dopiero w następnej turze będzie można troszkę dokładniej zajrzeć, czy ktoś tam się kampi. Sasza również dobiegnie tutaj.
I czekasz do kolejnej tury. Mentosik. Mentosik może tutaj się zbliży. Natomiast tam wyślę Awalacha, który będzie ubezpieczał nas z tej strony na wypadek, gdyby jakiś ufoludek się pojawił. No nie jest źle. Czyli, że możemy dokonać dalszego rozpoznania. Może najpierw byłoby warto tu uzyskać odpowiedź na pytanie, czy ktoś tu jest. No na razie nie, ale to jeszcze jest za płytkie rozpoznanie. O właśnie. Aha. Snakeman i... A gdzie jest trzeci? Larwa Snakeman. I jeszcze jedna larwa. No ale my już o nich wiemy. Tylko że dobrze by było tak to rozegrać, żeby Gumiś nie zginął, ani nie został ranny. Nie no, nie możesz tak pudłować. Niedobrze. Spróbuj jeszcze raz. Co jest? No nareszcie. Jest dobrze. Świetny strzał. Została jeszcze larwa, która jest w powietrzu, a to daje duże szanse na to, że Awalach zdoła ją zestrzelić. O, pięknie. Tak. Orzeszek. Dobiegniesz tutaj.
Ja na początek myślę, żeby za bardzo nie pchać się do przodu. Nie mam jeszcze pewności, czy udało mi się wszystkich wrogów w tym rejonie zabić. Dlatego będziemy dmuchać na zimne. Mentosik, tu się przyczaisz. Masz dużo punktów, możesz się bronić. Oj, to jest ten. Chrysalid. Mentosik, broń się. Ugryź go. Oj, tutaj trafili mojego żołnierza. Orzeszek oberwał. Ale masakra. Granat! Ale masakra. Mentosik został pogryziony, ale na szczęście niezbyt mocno. Na szczęście zabrakło punktów ruchu Chrysalidowi, bo inaczej by go zmienił. Orzeszek, jedno obrażenie krytyczne. Zaczniemy od rozpoznania, gdyż to jest podstawą. O, Wipon. A tutaj drugi Wipon. No i jest. Dobrze, udało się. No, miejmy nadzieję, że Sasza go zabije. Jest co prawda ranna. Ma jedną ranę krytyczną, ale myślę, że wystarczy to, żeby go zastrzelić. Jest. Pociski się tutaj zatrzymują. Prawdopodobnie jest tu już kadłub statku. Właściwie Mentosik, wycofasz się i będziesz tutaj kampił. Natomiast Awalach udzieli wam pierwszej pomocy.
No, zdecydowanie. No nie są to jakieś super rany. A jeszcze tu zobaczmy. No tak się właśnie zastanawiam, czy użyć apteczki, czy może jednak Stimpaka. Ale dobra, niech będzie. No, a jednak zabraknie punktów. Ale nie jest tak tragicznie. Najważniejsze, że przeżyliście. Ale ten granat obcych nie jest zbyt skuteczny w sytuacji, w której żołnierze mają już ten lepszy pancerz. No jeszcze orzeszek jest ranny. Ale w tej turze to nikt mu nie udzieli pierwszej pomocy. Ale może w następnej. Okej. Akurat starczy? Tak. Tylko że ranę krytyczną dopiero później będę mógł spróbować uleczyć. Tak. Wipon. Nie strzelił, super. Czyli, że Fael może ocaleć. Wycofasz się i dobiegniesz tutaj. Orzeszek. Dobrze będzie uleczyć go, gdyż w ten sposób jest większa szansa, że celnie będzie strzelał. Okej. No, piękne trafienie i wystarczyło, żeby go zabić.
Okej. Tak, i jeszcze warto będzie Faela uleczyć. Co prawda on nie miał jakichś super ran, ale jednak coś tutaj było. No trochę rzeźnia była. Na szczęście niezbyt skuteczna, ale najbardziej bałem się o Mentosika, gdyż no, Chrysalid mógł go po prostu zabić i zmienić w takiego samego Chrysalida, jakim był jego oprawca. Tak, i czekasz. Musimy bardzo uważać, gdyż przeważnie chrysalidy występują w parach. Czyli, że mogę gdzieś się tutaj spodziewać... O, jest wybity otwór, to dobrze. Mogę gdzieś się tutaj spodziewać jego... Aha, to nie można tutaj wejść. Co najwyżej zajrzeć. Wipo. 2. I jeden nieżywy, czyli jego zwłoki. No, uciekaj. To może być problem. A nie, jest dobrze. Orzeszek. Dobiegniesz tutaj. No, starczyło punktów. I będziesz się bronił. Sasza. Może bardziej tutaj. I czekasz. Mentosik. Wtargnie do budynku. Rozejrzy się. I czeka. I awalach. Na razie nie będę nikogo wysyłał na górę. No jest drugi. Miałem rację. Występują w parach. Jest. Padnie? Tak. Dobrze. No, polują. Tu prawdopodobnie jest otwór wybity w kadłubie. Może za chwilę będziemy wiedzieli. O!
Ale fuksiarsko. Ach, dłużej stał. Ale numer. Czy to ma szansę się udać? Nie no, coś strasznego. Uda się czy nie? Udało. Tak. No trudno. Ej. Upadł, nie wydając z siebie odgłosu, czyli jest ranny. To jest tak, jakbym go uśpił. Oczywiście przy założeniu, że nie przebudzi się i nie wstanie, co czasem się zdarza. Tak, i czekasz. No ciekawe. Oho. Lepiej go zabij. Oberwał, ale to jeszcze za mało. Jest. No, fusiarsko. I czekasz. Jak do tego dopaść? Podejrzewam, że nie ma linii strzału. Ale gdyby tak... Tutaj. W ogóle nie ma pewności, czy jakakolwiek linia strzału jest. No na razie nie zanosi się na to, aby było coś dobrego. Ale próbujmy. On jest na tyle daleko, że raczej nie będzie w stanie nam oddać. Tak, i czekasz. Może będzie próbował wyjść ze statku. I czekasz. Oj. Czekasz.
Tak myślałem, nie ma linii strzału. Lepiej było turę zakończyć, bo to i tak nie miało szansy powodzenia. Tu raczej trzeba go sprowokować, żeby tu się pojawił, na przykład przez pojawianie się gumisia. Nie, no on jest sobie w miejscu. Coś będę musiał wymyślić. Tylko tu raczej mało co można wymyślić. Ale może są jakieś inne miejsca, w których udało się wybić przejście. Ale to niestety nie tu. Może zostań tutaj. Będę próbował znaleźć linię strzału. To jednak rozwiązałoby sporo problemów, gdyby udało się go zabić. O! Przynajmniej linia jest. Jest, oberwał i zginął. Świetnie. Tak, i czekasz. A ty... O, tu było jeszcze wybite. A ty tu będziesz ubezpieczać. No i miejmy nadzieję, że to się uda. Tak, natomiast wy rozpoznacie tutaj i czekasz tutaj na Awalacha. Natomiast Awalach obejdzie budynek. Tak, i upewni się, że nikogo tutaj nie ma. Czekamy. No, pakuje się pod kulę. Jak pięknie. O. <laughs> Próbował się mścić, ale w sumie to chyba 3 kule wytrzymał. Strasznie odporny. Może by się dało go uśpić.
Chociaż jedna próba. Jest, jest, dobrze. Czyli, że mamy jednego Snakemana, który upadł i jednego Vipona. No i zmarnowany niestety jeden rzut. No trudno. A, to tutaj też jest wybite. Nikogo. Ale lepiej się będzie schować. Może to już był ostatni. Zaraz będziemy wiedzieć to. W końcu ten statek nie jest jakiś super potężny. W sumie zostało tylko jedno pomieszczenie. Ale to nie w tej turze. Tak. Może na wszelki wypadek, gdyby jednak dało się kogoś złapać. Tak. Nikt nie próbuje zaatakować nas od tyłu. Dobiegniesz tutaj i w następnej turze uzyskamy pewność. Ale na wszelki wypadek myślę, żeby jednak Awalach zawrócił, bo może jednak ktoś tutaj na piętrze jest. Ale to w następnej turze. No to czyli ktoś żyje. Tak, jest to jednak jakiś problem. W każdym razie nie próbował się tu pojawić, ale może... Ale... Może jeszcze być tutaj. Czyli, że jest w budynku. Tylko, że tu są dwa budynki. Dlatego Fael spróbuje tutaj się dostać. No, może na piętrze być. Albo tu, bo tu jakieś powybijane otwory. A Sasza... Aha, larwa. Znaczy oczywiście jest możliwość, że to nie jest tylko larwa. Ale przynajmniej na tą chwilę mamy konkretny cel do zabicia. Okej. Skończ z nią. Jest.
I czekasz. Mentosik. No Mentosik to tu za bardzo nie ma co zrobić. A Awalach zajrzy na górę. I może tu nie ma nikogo. A zobaczmy. O rany, ale rzeźnia. Co? Fael? Jak ty żeś to zrobił? Sam się postrzeliłeś? Przecież ty oberwałeś granatem od ufolutków. Cóż, no pozostali żołnierze ładnie walczyli, ale Snakeman jest osobno potraktowany. Nie, no z tego co ja widzę, to jednak Snakemani i sektoidzi nie są rasami komanderskimi. Prawdopodobnie muszę złapać Vipona. O! To jest no, informacja o tym, że moi agenci znaleźli 4 mega rakiety. Ciekawe, będę musiał się temu przyjrzeć. Najgorsze jest to, że teraz po tej misji mam 11 rannych żołnierzy i tylko jednego zdrowego Awalacha. Czyli, że nie będę mógł odwiedzić tych trzech wraków. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się.